Siema. Kolejny odcineczek z Ghost Recon Online. Nagrywam pod rząd. Chyba trafiłem na dwóch Polaków. Nie jestem pewien. Napisałem cześć, siema, więc chyba tak. Pokręcimy sobie mapkę. Oj, kurde. Tak. Mapa mi odpowiada, bo znam ją. Jej, jak coś tam nagrywam. Znam mapę, to jazda. Tylko przed siebie. Coś w tym stylu. Lejtowy, ja lamię. Kurwa, heada zajebałem. Yeah! Tylko nie zabiłem. A, ła, ja. Ała, ja. Co to było? To mnie prawie zabiło. Dobra. Muszę przejść dalej pozycję. Jazda, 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 jazda. Uff, ha, ha. No, i to jest jak gram na mapie, którą znam. Tak, tak. Będę się... Ła. Seria dwóch zabójstw. 3. Bijacz. O kurwa. Nie! Moja piękna seria trzech zabójstw. Jestem pierwszy. Łe, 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 łe. Mówię, mapa, którą znam. Kocham. Ta mapa mi się chyba najbardziej podoba, bo jest w miarę prosta do ogarnięcia, bo cały czas przed siebie. Ale fajnie tu można przykapić na przykład tak jak ja biegałem. Kurde. Tylko żebyśmy tego nie przegrali. Wow. Lubię to. <laughs> Nie. To jest D. To już powinienem być ostrożny. Mogą mi wyjść na dupę. Ała, nie mam zasięgów. Mocne.
Lajkam. Przepraszam, że nie mówię, ale się skupiam. Ała. Co to było? Co było takie było? Ale czy jak zasystuję, to mi od razu odradza? Coś w tym stylu? Niezłe. Fajny motyw jakby był. Bo na pewno tam zaasystowałem. Jestem 5-2. Wcześniej ze staty 6-2-6. 6-2 to bym się bardzo cieszył. O kurwa. A! Tu. Przy naszym punkcie jest dwóch po lewej stronie, jeden jest w wagonie. Nie wiem, mówię po polsku, nie chcę mi się angielskiego używać, bo to trzeba wysilić się, żeby powiedzieć to ładnie. Nienawidzę tego pola. Na szczęście granaty na niego działają. Kurwa, zanim już zareagowałem. Zabił mnie dup z strony. Nienawidzę tego, nienawidzę. Powinien ktoś plecy kręci. Tak, wiem, to dupy co zrobiliśmy. Bo się skupiliśmy na dwóch z przodu, a od tyłu. To jest klasyczne zagranie. Dywersja i jazda na dupę. Lajkać. No zejdź! Mi z linii ognia. Dostałbym go. Nie wiem, czy granatów mam dużo. Bo on tam trafił. Oła. Skąd? Dostałem tylko jeden strzał. Już wiem. Przy 7 HP. Przy kurwa 7 HP. A HP rośnie jakby chciało, a nie mogło, no. Dobra, zginąłem, ale przynajmniej urypałem tam i próbowałem bronić. Jestem 6-5. Cieszę się, cieszę się bardzo, tylko jakby nie te 5. <laughs> Pamiętam moje 7-1, później 7-4 chyba z tego się zrobiło. Nie, to było 7-0, 7-1, 7-2, 7-3, 7-4 i koniec rundy chyba. Tak zjebałem tam po całości.
Asysta. Nie chcę. Pół automatu. Automat. O kurwa. Ja pierdzielę, ale zjebałem. To tak, wychodzę, reload. No chuj, no, czy normalny człowiek by reloadował w takiej pozycji? Nie. Tylko knup. No, tylko ja. Tylko ja jestem tak głupi. Czasami moja gra wygląda tak, jakbym, nie wiem, grał z kimś na zmianę, ponieważ napierdzielam, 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 deadnę i później dead, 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 dead. No chuj. Ej, ja zaraz będę grał supportem. No bo co wybiegnę, to dostaję kurde serią po ryju. Mój karabinek jest taki niecelny. Mało amunicji. Tak wiem, jestem chujowy i narzekam na sprzęt. Hihi. Ale tak zawsze się robi. Przecież każdy jest najlepszy. Tylko sprzęt jest chujowy. No co? Ała. Dobra, jakoś wyszłem. Dorypałbym go jakoś. Ja strzelam, ty biegnij! Ała. Nie ma co. Ała. To jest wkurwiające. To jest tak wkurwiające. Dlatego ja tego używam. A nas zaszedł, nie. To po prostu było... Wpadł, jep, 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 jep. Widać, że gramy z lepszy poziom. No nie... Pff, Boże, Matsu mi pisze. Tak, właśnie wyłączyłem ikonkę, że Matsu coś do mnie napisał. Jak nie wiecie, kto to Matsu, to dobrze. Jak wiecie, to troszkę wam nie zazdroszczę. Ja też wiem. Ej, ja zabiję człowieczka. O. A, spoko. No oj.
Oła, skąd mnie dostał? Ej, oni mają mocniejsze repliki. Tak, to jest wymówka za SG. Znaczy nie wymówka, Boże. To jest, jak na przykład ktoś ma 500 FPS-ów w replice, to jest masakrą i dostanie się blisko, to jest tak, oni mają mocniejsze repliki. Bez przycelowania. Ała. Smażą mnie. <laughs> Fajnie, wybiegł i od razu ginie. Podoba mi. Dobra, reload. Nie wychylę teraz łba. Nie zginę. Czekajcie, włączę sobie nie przeszkadzać. Dobra. I sobie zobaczę, co jeszcze pisał. Aha. O, mam jeszcze prośbę do was. Jeżeli możecie mi przysłać maile, bo potrzebuję maili do reflinków, tak, bo Madzika, coś tam, jakieś profki czy coś będą. Znaczy profki, może profity za to. Nie lubię zbytnio z tej strony atakować, ale dobra. I chcę właśnie dostać się, nie wiem, czy to jest tak, że im więcej maili dostaniesz, tym większa szansa, że się dostaniesz, coś jest może być. Nienawidzę, jak mi biegają, nie. Czy co? To jest taki fajny ten. Nie zgadnę, dupy strony. Tak, tylko jak on się kurwa tam znalazł, to nie wiem. Ale ciul. Zginąłem od dupy strony. I R, jakaś tego. No ja też jestem w gildii, ale to jest gildia pomagająca początkującym, coś w tym stylu. Bo do przedwczoraj byłem początkującym jeszcze. Tak, do piątego levelu się jest początkującym. I znowu przydupimy meczyk, a tak mi fajnie na początku szło. Fuck. Ile? Ej, jak? No, dobra, byłem przy ścianie już. Dobra, dobra, wiem, lamie, tak. Cieszę się, że mi to będziecie wypominać. Ale jak? Przecież ja tam byłem przy ścianie. No, no proszę, powiedzcie mi. Jestem zły, bo bardzo lamię.
Dlatego nie wiem, nie lubię stąd iść, bo tutaj nie pamiętam, jak się szło tam na co. Przeważnie ja tutaj szturmowałem. I znowu się zacinam, bo się próbuję skupić, a w tej grze jeszcze nie mam muzyczki. I jestem smutny, bo wielu osobom pewnie moje radyjko nie podchodzi. Kolega mi powiedział, że jestem mango zjebem. Ała, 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 ała. Dark CSW, spoko, że się uczysz, też się wszyscy uczymy. A to jest masakra, musimy jakoś odbić C. B, gdzie jest B? Szczerze powiedziawszy, wolałbym iść z tym Polakiem. Ponieważ jest komunikacja głosowa. Tak. Nawet jak nie traficie, warto trzymać ostrzał, bo może to jest zaporowy. Widzicie? Jaka celność? Tylko kiedyś byłem na górnych częściach, to... Tak. Nie dlatego, że miałem farta początkującego. Nie. Nie dlatego, że inni byli słabsi. Po prostu celny. Mówię, jak jest. Mariusz Max Kolanko. W ogóle polecam. Polecam kanał Mariusza Max Kolanko, bo jest zajebisty. Oglądam. Znaczy, nie ze wszystkimi rzeczami ja się zgodzę. To w ogóle mój światopogląd się trochę zmienił, ale to, co on mówi, jest często przeważnie prawdą. Powiem tak, nie miałby po co kłamać. Kurwa. Nienawidzę tego, chciałem się schować, bo i tak nic bym z tym nie zrobił. Osoby biega, super, kurwa, tarcza. Nienawidzę, nienawidzę. To powinno kosztować 100 miliardów, żeby nikt tego nie używał. To powinno być tak drogie i tak krótko trwać, że to było chujowe. Tak, nerfić, nerfić. Nerfy to są, jeżeli ktoś nie wie, z Lola osłabianie postaci. W LoL przynajmniej. O Boże, jestem na końcu. A gdzie jest ta osoba, co się uczy? Nie wiem, wyszła.
Ała, dobra, zaporowy nic nie dał. Chciałem przejść, ale mogłem przebiegnąć. Jestem do dupy. 0,5 jestem, ja pierdolę. Ej, dobra, to będzie naprawdę plus 18. Ale jak ja mogę być 0,5? No powiedzcie mi, że ujebałem na pewno kogoś. Musiałem kogoś ujebać. Nie ma bata, że nie. No nie ma bata, że nikogo nie upieprzyłem w tej rundzie. Ej, to jest niemożliwe. Wstyd mi. Ja tego materiału nie wrzucę. Wstyd. To jest po prostu wstyd. Albo nie, wrzucę go, żeby pokazać, że wrzucam wszystko. Wrzucę go, że nie tylko wygrane. Bo wcześniej mi dobrze szło. Wychyl się. No i patrzcie. Ha, ha! Teraz go na pewno wrzucę. Ta akcja mi się zajebiście podobała. Granat, jeb, ściągnięty jeden, drugi. Na tą osłonę zauważyłem, że granaty działają zajebiście. Bo granat już jest w środku osłony. No, dobra. Mamy 2 minuty, żeby przejąć C. Przejąć i utrzymać. Same przejęcie nic nie da. Ja pamiętam, że tu miałem zajebistą akcję. Ale to było tak miodziolowie. To jest z pingwinów chyba, z Madagaskaru. Lubię tą bajkę. Tak, wiem, oglądam bajki, oglądam anime. Jestem oła, oła, oła dzieckiem. Nie wiem, gdzie strzelam. Znaczy wiem, gdzie jest gościu, ale próbuję próć zaporowym w niego. Dobra, nie wychodzi. Ej, no kurwa. Dobra. Never mind. Myślałem, że jakoś mnie za osłony po prostu zdziabnął sam z przodu. Ale mówię, dajemy się tak łoić w dupsko, że ja pierdzielę. To jest masakra. To jest masakra, to jest parada błędów. Jak to kiedyś Gimper nazwał swój odcinek Lola.
Kule świstają. Zapach prochu poranku. Tylko że jest noc. Nie wiem, wrzuciłbym tam granatem, ale... Proszę pójść tam osłaniać, proszę. Nie wszyscy w jednej... O, poszedł. Dobra, dziękuję. To jest taka siła sugestii. Nie mówię im nic. Przy tym. Au. Z czego on mnie zabił? Z czym on biega? Ja chcę wiedzieć, bo podoba mi się wygląd tego. Bo to był magazynek bębenkowy w blow up, władowany do kolby. Nie wiem, jak się nazywa ten system. Nie pamiętam. Znaczy wiem, jak się nazywa, ale nie pamiętam nazwy i nie przypomnę sobie. Nie do czego strzelam. Dobra. Zasłużyłem na to miejsce. I w ogóle celność była dobra. Przegrana, tak wiem. Przedupiliśmy mecz. Jeden będzie wygrany mecz cały, a drugi przegrany na YouTubie. Tak, bo tak muszę wrzucić coś z Wiedźminami. Muszę Wiedźmina jeszcze dograć. Taką ochotę pograć w Wiedźmina, że ja pieprzę. Kupuj. Nie chcę, nie chcę. Dobrze, ja już kończę. Dziękuję za uwagę.